Nowy snapshot 25w36a dodaje do gry manekiny, aktualizuje wygląd miedzianych pochodni i latarni, a także zabiera się za bariery i rozbłyski w endzie. A zanim zanurzymy się w szczegóły, przypominam o naszym celu 25 tysięcy widzów do końca roku. Zapraszam na przegląd. Dodano manekiny, nowy rodzaj bytu, który możemy przywołać tylko za pomocą poleceń. Manekin jest awatarem gracza bez podpiętego gracza, czyli po prostu kukiełką. Funkcjonuje jako żywa istota, czyli może trzymać w rękach przedmioty czy nosić zbroję, a także posiada własne atrybuty, działają na niego efekty i otrzymuje obrażenia. Generalnie jest to gracz bez duszy. Posiada trzy pola nadane, dzięki którym możemy go dostosować. Profile, czyli komponent, który przedstawiałem wam w poprzednim przeglądzie, Hidden Layers do ukrywania wybranych warstw skina oraz Main Hand definiujący, która ręka jest główna. Generalnie głębsza ingerencja w parametry manekinów to już bardziej techniczna sprawa i szczerze mówiąc nie czuję się kompetentny, aby wam ją dobrze przedstawić. Natomiast chętnie przybliżę wam manekin z bliższej dla wszystkich graczy strony. Manekin domyślnie nad głową wyświetlony ma napis manekin i pod spodem NPC. Co ciekawe, ten napis NPC znika, jeśli troszkę oddalimy się od manekina. Imię manekina możemy zmieniać znacznikiem, dzięki czemu może on nawet stać na głowie, gdy nazwiemy go Dinnerbone. Dodatkowo manekin może wsiąść do łódki, a jeśli nam się nie podoba, możemy go po prostu brutalnie zlikwidować. Wygląd miedzianych pochodni i miedzianych latarni został zaktualizowany. Ich zielone elementy straciły trochę nasycenia koloru, co ma pomóc w odróżnianiu ich od pozostałych pochodni osobom słabo widzącym kolory. Przy okazji tej zmiany zielony kolor pasuje teraz bardziej do utlenionej miedzi, co może mieć swoje plusy. Rozbłyski w endzie są teraz całkiem niewidoczne na niebie podczas walki ze smokiem kresu. Mimo tego, gdy dochodzi do rozbłysku, teren nadal jest oświetlany fioletowym światłem, jednak ciemniejszym niż normalnie. Zmiana ta prawdopodobnie ma pomóc w zachowaniu skupienia i klimatu walki ze smokiem, bez zbędnego rozpraszania graczy efektami na niebie. Znowu Mojang pomieszało coś w oświetleniu gry. Tym razem zmiany są bardziej marginalne i generalnie gra stała się nieco jaśniejsza, co wychodzi na drobny plus, po tym jak w zeszłym tygodniu ją przyciemniono. Dodatkowo zauważyłem problem z działaniem efektu widzenia w ciemności. Niestety, gdy jesteśmy pod jego wpływem, gra nadal jest ciemna. Sprawdziłem to też na poprzednim snapshocie i okazało się, że już wtedy było to zepsute. Zaktualizowano wygląd miedzianej zbroi, konkretniej mówiąc zdobionej zbroi. Dotyczy to miedzianego pancerza z nałożonym miedzianym zdobieniem. Wszystkie pozostałe zbroje, jeśli zostaną udekorowane materiałem, z którego są zrobione, mają ciemniejsze kolory zdobienia, a miedź tego nie miała. Dzisiaj jednak poprawiono to niedopatrzenie i troszkę szkoda moim zdaniem. Fakt, zdobienia były delikatne, ale to moim zdaniem dodawało całemu pancerzowi fajnego uroku. Takie drobne zmiany w teksturze dodające trochę detalu. Co wy o tym sądzicie? Dajcie znać w komentarzach.
Przedmioty w półkach na przedmioty ponownie mogą leżeć na spodzie półki. Kilka tygodni temu usunięto możliwość zmiany tej właściwości patykiem debugującym i przeniesiono ją do danych bloku. Niestety przez te kilka tygodni zmiana właściwości nadal nie działała. Na szczęście dziś poprawiono ten błąd i modyfikując właściwość Align Items to Bottom, przedmioty znajdujące się na półce poprawnie zostaną przesunięte na spód półeczki. Niestety nadal działa to tylko za pomocą poleceń i na survivalu z tego nie skorzystamy. Świetnie zaktualizowano miedziane posągi. Teraz, gdy zbierzemy posąg, upuszczony przedmiot przybiera pozę, którą w momencie wydobycia miał w formie bloku. Niby pierdółka i potencjalne zaśmiecenie ekwipunku, ale z drugiej strony świetnie się to sprawdza, gdy umieścimy takie itemki na półkach. No po prostu majstersztyk. Granica świata działa teraz osobno w każdym wymiarze. To znaczy, jeśli ustawimy sobie granicę na na przykład 15 bloków w Overworldzie, to w Netherze będziemy mogli ustawić sobie zupełnie inną, na przykład na 30 bloków i w zupełnie innej pozycji niż w zwykłym świecie. Od teraz możemy przypisywać kilka akcji w grze do jednego klawisza. Przykładowo przypiszę sobie klawisz U do skakania i chodzenia w przód. Jak widzicie, wszystko dobrze śmiga, a ja trzymam teraz tylko jeden klawisz. Wcześniej klawisz musiał być unikalny dla każdej akcji, aby po prostu wszystko się nie mieszało. Po tej zmianie oznaczenie powielonych klawiszy dla różnych akcji jest koloru żółtego zamiast czerwonego. Dodano nową sekcję w ustawieniach przypisywania klawiszy. Sekcja ta odpowiada za akcję trybu widza i znajdziemy tam podświetlanie widzów oraz otwieranie hotbaru. Podwójne kliknięcie tekstu, na przykład na czacie, spowoduje teraz jego zaznaczenie. Zasilone półki na przedmioty łączą się teraz ze sobą tylko wtedy, kiedy są obrócone w tym samym kierunku. Wcześniej przez błąd nawet takie kombinacje, jak widzicie na ekranie, mogły się ze sobą łączyć. Poprawiono błąd, przez który przywoływacz mógł istnieć na świecie, nawet gdy poziom trudności był ustawiony na pokojowy. Był to naprawdę dziwny błąd, ale dzisiaj go wyeliminowano. Cząsteczki znajdujące się poza polem widzenia gracza nie są już renderowane. Pomaga to zwiększyć wydajność gry dzięki odciążeniu jej renderowaniem niepotrzebnych cząsteczek. Utlenione piorunochrony są teraz odświeżane po uderzeniu pioruna. Poprzez odświeżenie mam tu na myśli cofnięcie poziomu utlenienia, co wcześniej niestety się nie działo. Na grzybowych wyspach nie pojawiają się już dynie. Oczywiście pojawiały się tam tylko przez dwa ostatnie tygodnie ze względu na przypadkowy błąd. Chcę wam bardzo podziękować za motywację do nagrania tego przeglądu, bo w pewnym momencie po prostu jakoś przygasłem i nie byłem w stanie ruszyć dalej. Na szczęście po przeczytaniu kilku waszych komentarzy dostałem nowej energii i już z nią wróciłem do tworzenia przeglądu. Dziękuję.